Hej, to ja, Mufinka LPS TV. Dzisiaj chcę pokazać slajmy mojej koleżanki. I zapraszam do oglądania. Pierwszy slajmem jest taki, nie wiem, turkusowy, czy jakiś niebieski, nie wiem. Znaczy morski. I według mnie mi się podoba. Fajny brokat ma i fajny kolor. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to powinniście wiedzieć. Też były slajmy moje. I zaraz będzie, jakby powiedzieć, taki wiśniowy. Więc teraz będzie wiśniowy.
On jest jeden z moich ulubionych. On jest jeden z moich ulubionych slime'ów. Chociaż według mnie jest troszeczkę przesadzony z brokatem i się bardzo rozrywa. I z pewnością to nie jest fluffy slime. I on jest właśnie tak koloru wiśniowego. Taka ciemna wiśnia.
A ten mój to jest właśnie Fluffy, znaczy koleżanki w sumie, ale tylko trzymam go. Więc nie wnikajcie w to, co ja mówię. To jest koleżanki. Bo widać różnicę, więc no. I zaraz możecie sobie porównać i możecie pisać w komentarzu, jaki to jest rodzaj slajma. No i możecie pisać, który jest lepszy i zaraz wam damy porównanie. Więc tak wyglądają oba. Nie ma ostrości. To jest. Więc pa pa i dajcie łapkę w górę i subskrypcję.